Czego tak naprawdę chce od nas Bóg? Chcemy zadać sobie dzisiaj to pytanie, ponieważ do tego pytania prowadzi nas usłyszane Boże Słowo. Bóg powołał na króla bardzo prostego człowieka i miał względem niego plan, pragnienia i ten król poznał to, co jest miłe Bogu, to, co się Bogu podoba. Wiedział doskonale, co ma robić, aby pełnić Bożą wolę. W pewnym jednak momencie król dochodzi do przekonania, że zrobi dla Boga coś więcej. Że zrobi ponad to, czego Bóg pragnie. I Saul był przekonany, że dobrze czyni. Bóg wykazał podbić mu ziemię jego przeciwników. Powiedział, aby nic nie zabierano na łupy, aby wszystko zostało zniszczone. To było Boże polecenie, to była Boża wola. Jednak ludzie, widząc, że wśród tych zdobyczy były piękne, tłuste owce, inne zwierzęta, inne przedmioty, które mogłyby doskonale nadać się na ofiarę dla Boga, na ofiarę całopalenie składaną na ołtarzach Pana, lud wpada na zdumiewający pomysł. Przekroczyć Boże prawo po to, by zrobić coś dla Boga. Wydaje nam się to absurdem. Przekroczyć Boże prawo po to, żeby w jakiś sposób zadowolić Boga. I Pan bardzo surowo zareagował na ten grzech. I można byłoby się dziwić, dlaczego Saul został tak dotkliwie ukarany, został pozbawiony korony. Bóg się od niego odwrócił. To była bardzo surowa kara. Za to, że chciał złożyć dla Boga ofiarę. Otóż ta sytuacja demaskuje bardzo poważny grzech Saula, bardzo poważny grzech tamtych ludzi.
I Bóg właściwie reaguje, właściwie się oburza, ponieważ w tym momencie Saul przestaje myśleć kategoriami Boga, przestaje słuchać Boga, przestaje pełnić Jego wolę, a sam wymyśla, w jaki sposób Bogu składać ofiarę. Zastępuje Boże prawo swoim wymysłem. To jest bardzo niebezpieczne i to grozi również nam, względem których zostało objawione Boże prawo. Bóg, dając nam Ewangelię, dając nam Jezusa Chrystusa, powiedział wyraźnie, jak ma wyglądać nasze życie. Powiedział, w jaki sposób człowiek oddaje cześć Bogu. Bóg powiedział wyraźnie, że woli miłosierdzie, miłość nad ofiary całopalne. Że On wiele bardziej ceni naszą dobroć między sobą, dobroć względem dzieł Boga, niż to, że właśnie składamy coś w ofierze. I kiedy Jezus spotyka uczniów Jana, faryzeuszów, którzy poszczą, składają w przypisany dzień Bogu ofiarę, odmawiając sobie pożywienia, to dziwią się ci uczniowie Jana i faryzeusze, dlaczego Jezus tego nie robi, dlaczego jego uczniowie tego nie robią. Przecież trzeba pościć, trzeba Bogu składać ofiarę. I Jezus na podstawie tej sytuacji opowiada pewną analogię, pewną historię, dobrze znaną z ich życia, bardzo praktyczną, o winie, o bukłakach, o łacie, o starym ubraniu. Na podstawie bardzo takich codziennych ludzkich zachowań wyjaśnia, o co chodzi Bogu. Bogu chodzi o nasz nowy sposób myślenia. Nie o to, byśmy się udręczali narzucaniem na siebie praktyk pokutnych. Bogu nie chodzi o to, żebyśmy Mu ciągle coś składali w ofierze. Bogu chodzi o to, byśmy Go słuchali. Bo cóż przyjdzie z tego, że ja będę pościł 3 dni pod rząd o chlebie i wodzie, jeżeli ja nie będę chciał wprowadzić w życie Ewangelii? Co mi przyjdzie z tego, że ja ze względu na Boga nie będę tańczył w piątek, jeżeli nie będę chciał kochać bliźniego? Cóż mi przyjdzie z zadawania sobie różnych umartwień, przyjmowania różnych wyrzeczeń, jeżeli będę chciał to robić po swojemu?
Gdybyśmy dzisiaj chcieli to przełożyć na język naszych codziennych zachowań, to właśnie tę sytuację mogłoby zobrazować zachowanie pewnego młodego człowieka, którego matka poprosiła, żeby wyniósł śmieci. Wynieś śmieci. I ja pozmywam naczynia, wiesz? Ale ja nie chcę, żebyś zmywał naczynia. Ja chcę, żebyś wyniósł śmieci. Ale słuchaj, jak ja pozmywam naczynia, to jest więcej tej pracy. Co tam takie śmieci? Ja pozmywam naczynia, to będzie więcej jeszcze niż mnie prosisz. Ale ja tego nie chcę. Wynieś śmieci. Ale słuchaj, ty mnie doceń, przecież ja chcę pozmywać naczynia, to jest większy wysiłek. Ale ja chcę, żebyś wyniósł śmieci. I kochani, bardzo często w naszej relacji z Panem Bogiem dochodzi do takich sytuacji. Bóg swoje, a my swoje. Bóg wie, co mamy robić, aby nasze życie było szczęśliwe. Bóg wie, jak nas poprowadzić. Bóg wie, do czego nas zaprosić. Bóg wie, z czego się trzeba nawrócić. Niestety, często my wiemy lepiej. Często my wiemy lepiej. Pan Bóg mówi, przebacz temu człowiekowi, bo ten brak przebaczenia niszczy twoje życie. A my mówimy, nie, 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 Panie Boże, ja odmówię za niego 4 różańce. Ale to nie brak różańca powoduje złość między wami, tylko nieprzebaczenie. Ale ja odmówię 4 różańce. Przez różaniec można wszystko wyprosić. Wiecie, można się zapędzić w taki kozi róg i zacząć sobie kształtować chrześcijańskie życie całkowicie według własnego pomysłu. Co więcej, można jeszcze wpaść w samozadowolenie, myśląc sobie, ojej, jak ja dużo się modlę, ojej, jak ja często bywam w kościele, ojej, jaki ja jestem pobożny. To w takim razie to inni ludzie są źli, którzy są wokół mnie. No bo skoro ja jestem taki dobry i pobożny, no to w tych innych ludziach jest problem, że nie możemy się dogadać, że sobie nie potrafimy powyjaśnić pewnych rzeczy. Kochani, w momencie, gdy my przestajemy Boga słuchać, zaczynamy błądzić.
Tak, to nam grozi. I zobaczcie na tą historię o królu Saulu. Gdy przestajemy słuchać Boga, tracimy królestwo. Już nie takie ziemskie królestwo, jak stracił Saul, ale tracimy Królestwo Boże. Tracimy Królestwo Ojca. I to nie dlatego, że Bóg je nam odbiera, ale dlatego, że z niego rezygnujemy i tworzymy sobie swoje prywatne królestwo, w którym to my jesteśmy królami, to my jesteśmy bogami, to my wtedy ustalamy prawo. Bóg chce nas ostrzec. Bóg chce nam tego oszczędzić. Utrata Bożego Królestwa jest wielkim dramatem w naszym życiu. I powoduje ją grzech, grzech nieposłuszeństwa Bogu. Więc co my mamy w pierwszej kolejności czynić jako chrześcijanie? Żeby nasze życie było zdrowe, w takim szerokim rozumieniu zdrowe. Co my mamy czynić, aby w naszym sercu był pokój, aby między nami była zgoda, aby to chrześcijaństwo naprawdę przynosiło owoc, by to działało w naszym życiu? Co my mamy robić? Słuchać Boga. Słuchać tego, co zostawił w swoim słowie. Żyć Ewangelią. Nie wymyślać po swojemu. Nie nakładać sobie różnych pobożnych czynności, których często Bóg nie chce, bo są sprawy bardziej priorytetowe. Bardziej. I wiecie, że gdy zaczynamy chorować, to żeby wyjść na prostą, żeby być zdrowym, to trzeba się zazwyczaj bardzo konkretnie trzymać wskazówek lekarza. Prawda? Jeżeli lekarz przepisze jakiś lek, który jest konkretnie na tą chorobę, to byłoby czymś głupim powiedzieć lekarzowi, ale moja sąsiadka brała tam kiedyś inny lek i ona mówiła, że się tak świetnie po nim czuła, to ja, proszę pana, ten sam lek wezmę i na pewno i mi pomoże. No ale proszę panią, to jest lek na coś zupełnie innego, to proszę trzymać się tej recepty. Nie, nie, no bo skoro zadziałało w jej życiu, to i w moim zadziała. To jest głupie. Ale my się tak głupio zachowujemy względem Boga bardzo często. Gdy mamy własny sposób przeżywania chrześcijaństwa, gdy mamy, no właśnie, prywatne chrześcijaństwo.
To do niczego dobrego nie prowadzi. I są tacy ludzie, którzy uważają, że można być chrześcijaninem bez Eucharystii. Nie można być. Są tacy ludzie, którzy uważają, że można być chrześcijaninem bez modlitwy. I mówią, że ja jestem wierzący, ale nie praktykujący. Ale jestem wierzący. Ja wierzę w Pana Boga. No ale co to zmienia? Kościół w swojej mądrości od samego początku podaje bardzo konkretne recepty, bardzo konkretną drogę do zbawienia, do Królestwa Niebieskiego, drogę do tego, aby każdy z nas był naprawdę królem, aby żył jak król właśnie w Królestwie Bożym. I jeżeli nie słuchamy Boga, który mówi przez Kościół, tracimy to królestwo. A więc Słowo Boże, które objawia nam tę prawdę, stawia nas teraz przed bardzo konkretną decyzją. Jak odpowiemy na to Boże Słowo? Co teraz zrobimy z naszym życiem? Co zrobimy z Ewangelią? Czy podejmiemy decyzję, że zaczniemy ją wprowadzać w życie, zaczniemy Boga słuchać? Czy będziemy sobie dalej na przykład decydować zupełnie po swojemu? Przed nami też modlitwa o uzdrowienie. I też można mieć swój plan na uzdrowienie. Też można mieć swoje wyobrażenia, w jaki sposób moje życie się poprawi. Ale w modlitwie o uzdrowienie chodzi dokładnie o to samo, o co chodzi w chrześcijaństwie. Aby słuchać Boga. Bo Bóg podaje receptę na zdrowe życie. Bóg, który widzi twoje problemy, doskonale zdiagnozował przyczynę. Bóg doskonale wie, skąd biorą się duchowe i fizyczne dolegliwości. I dla każdego z nas ma bardzo konkretne rozwiązanie, co trzeba w tej sytuacji zrobić. Więc jeżeli w tej rzeczywistości nie będziemy Boga słuchać, to to uzdrowienie nie przyjdzie, po prostu nie przyjdzie. Choćby nie wiem, jaki charyzmatyk na was ręce kładł. Jeżeli nie będziemy słuchać Boga, to nic to nie pomoże. Po to się gromadzimy na słuchaniu Słowa Bożego. Po to się gromadzimy na modlitwie. Po to przyjmujemy ciało i krew Chrystusa. Aby nasze życie przemieniało się, by nasze życie zdrowiało przez łaskę Boga, która jest przyjmowana. Przez słuchanie Jego Słowa. Dlatego Nigdy nie modlę się o uzdrowienie, jeżeli wcześniej nie mogę głosić Słowa Bożego. Jeżeli nie pokazuję, w jaki sposób Boga przyjmować, jak podejmować decyzje. I ciekawe, że największe, najpiękniejsze owoce takich modlitw nie zależą od człowieka, który się modli, nie zależą od człowieka, który głosi, ale zależy od tego, na ile my to słowo przyjmujemy i wprowadzamy w życie. Pamiętajcie o tym zawsze. To właśnie w naszych decyzjach, decyzjach wiary i nawrócenia leży przyszłość naszego życia, bo Bóg już zrobił dla nas wszystko. 2000 lat temu umarł na krzyżu. 2000 lat temu pojednał nas z Bogiem. Zgładził grzech, odkupił, zapłacił wszystkie długi. I teraz od nas zależy, czy my to przyjmiemy, czy my to odrzucimy. A więc proszę Cię, gdy słyszysz Boże Słowo, nie zatwardzaj serca. Nie odrzucaj tego słowa, nie przechodź obojętnie. Nie siedź biernie, ale przyjmij to Boże Słowo i wprowadzaj w życie. Biorąc do ręki Ewangelię, Jego święte słowa i mówiąc: mów Panie, bo sługa Twój słucha. Gdy nie będziemy słuchać Boga, stracimy królestwo. A tego chyba nikt z nas nie chce. Królestwo jest w zasięgu ręki, ale jest to królestwo Boga i zdobywa się je przez posłuszeństwo Bogu i Jego Słowu. Amen.